Dzień dobry, witam was, grupa Rawryry. Jakby ktoś pytał, dlaczego R R, bo nie umiemy kurwa grać.
Mówię ci, że jak są na respie, to zazwyczaj są dobrzy. A jak na teren. Tak się tylko zapytam. Co ci rzuci? Coś ci zrobił, kuźwa? Jest paka? No co za kretyn, no. No i mamy po rundzie, kurwa.
Trzeba ich zabić.
No to jest A wykonalne. Paka tam jest, no kutas, no. Czekaj.
Podsadzają się na dach, podsadzają się na dach.
Cicho.
It's me rolling, the hating, but you roll vista with the right Tinder.
Zamknij ryj! Mówię, zamknij ryj, bo ja się skupiam.
Twoja mama też tu jest, bawi się ze mną jak jesz.
Co?
<laughs>
Powąchaj. Co czujesz?
Że za chwilę dostanę głowę.
Gdybyś ty to... Gdzie, gdzie masz defa, idioto? Na de...
A ty?
Yy, w menu kupowania.
No to w menu kupowania, ja też mam.
<laughs>
Mam pakę.
Haha, jesteś pod tym. Głowę rzucisz.
Mogę tam przodejść.
Nie.
Tak?
Nie. Nie!
<laughs>
Wydupaj. Nie! <laughs> Moja broń wie, gdzie, kiedy się wcelować, gdy poczuję zapach zwycięstwa. Potwierdzasz?
Nie.
Kurde, co za gościu.
<laughs>
Dostał. No i chuj. Co?
Zaraz się odezwę.
Spoko.
<laughs>
Matko. Jakiś debil jechał. A ten znowu żre, no szlak mi trafi.
No chcę dojeść ten makaron w końcu.
Ten tygodniowy?
Ja nie wiem jakie tu jest, a tu miałem wczoraj zrobione. Co?
Życie to jedna wielka tajemnica. Dlaczego? <laughs> Kurwa, jeszcze nie trafił.
Dlatego.
<laughs> Jaki zwłokami jedną. Od strony kamienie, ale Prawo, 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 prawo!
No kurwa! Myszka mi... Myszka mi się kurwa wyłączyła na chwilę, czekaj. Ja ruszam myszką, kurwa, myszka nic mi nie reaguje.
Co ty? Tak, tak ci trochę zacinam jakby, nie? Ty, ty na touchpadzie grasz?
Mówię, że mi myszka przestała działać na chwilę i grałem teraz na touchpadzie.
Pierdzielisz?
Teraz tu grałem na touchpadzie.
Kuźwa mi się. No i patrz, porobił obrzynem?
Tak.
Jak można wygrać, kuźwa? Przepraszam cię bardzo. Rundę na touchpadzie.
I to z Glockiem.
Ale to po, podczas... Jeszcze skrzynkę dostał.
To był kurwa dobry mecz.
Ty żebyś wiedział, kuźwa, ty. Bez kitu.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Jezus.